Po raz czwarty miłośnicy zamierzchłych czasów i muzyki folkowej w celtyckim wydaniu zjechali się do Żelaznego Tygla Walońskiego na Celtycką Noc pod Szrenicą. Imprezę wyjątkową pod wieloma względami.
Przede wszystkim niepowtarzalny klimat dzięki muzyce, dzięki temu miejscu, które znajduje się pod naszą Szrenicą. No i to, że tutaj traktujemy ludzi nie jak kolejne numerki, tylko po prostu jak jedną dużą, wielką rodzinę.
Żelazny Tygiel to rekonstrukcja osady walońskiej dawnych poszukiwaczy skarbów w Górach Olbrzymich. Już samo miejsce urzeka swoim wyglądem, a jeśli dodamy do tego atrakcję celtyckiej nocy pod Szrenicą, to mamy gotowy przepis na udaną zabawę.
Mamy pełno atrakcji, między innymi oczywiście koncerty, bo to jest festiwal muzyki, czyli mamy naszych niezastąpionych e, przyjaciół z Rhiannon Celtic Band, e, którzy grają muzykę taką klasyczną irlandzką, e, no i Żywiołaki, którzy są niesamowitym zespołem właśnie folkowym. E, oprócz tego mamy pokazy walk wikingów, którzy się znajdują za moimi plecami. E, do tego będzie jeszcze można zobaczyć e, pokaz kowalski, który niedługo też będzie, jak również e, atrakcje w postaci tańca irlandzkiego, warsztaty i pokazy.
Celtycka Noc pod Szrenicą rozwija się z roku na rok. Organizatorzy chcieliby, aby kolejne edycje rozbudowywane były o następne ciekawe elementy, a impreza stała się kilkudniowym festiwalem.
Tutaj dzieci, które myślę, że chciałyby owocować wiekami i umysłem, i swoim kreatywnym jak najbardziej, więc można tam podejść, sobie siąść przy tym stole.
Cieszę się, że te imprezy organizowane przez tak tutaj Roberta Pawłowskiego, jak i przez grupę, że tak powiem, walońską, ale ona się tak rozszerzyła fajnie, bo jestem po rozmowach i w Lubaniu, i w Lwówku, i w Złotoryi i naprawdę fajna przyszłość na następne lata szykuje się przez tę organizację dla Walonów.
Może nie widzę teraz, ale powinna nawiązać jakiś kontakt wzrokowy i tam pomachać, ewentualnie zachęcać. Zresztą rozpoznacie, ma na stole dużo takich czarnych tabliczek, jakieś farby, jakieś tlenki. To wszystko jest jak
Dlatego o celtyckiej nocy pod Szrenicą jeszcze nie raz będzie głośno w naszym regionie.